Trojak Kurlandzki, tysiąc siedemset sześćdziesiąty czwarty. Moneta na granicy epok. W tysiąc siedemset sześćdziesiątym czwartym roku Polska wybiera nowego króla, Stanisława Augusta Poniatowskiego. W tym samym czasie w Księstwie Kurlandii bito trojaki. Monety, które choć należały do Kurlandii, były związane z Polską, bo Kurlandia była lennem Rzeczpospolitej. Jeden z takich trojaków znaleziono w starej szkatułce w Warszawie. Należał do królewskiego sekretarza, który miał wpływ na reformy monetarne. Był świadkiem planów Poniatowskiego dotyczących unifikacji waluty. To moneta przełomu, kiedy Polska jeszcze istniała, ale jej los był już przesądzony. Czy przypadkiem trafiła do szkatułki? Czy ktoś chciał zachować symbol odchodzącej epoki?